Między ludzi pójdziemy z muzyką, chcę im hucznie wyprawić wesele. Jednych wiarą zatruję, a drugich białym chlebem miłości obdzielę. Kto zaś spośród mieszkańców tej ziemi najgodniejszym mych łask się okaże, temu rzeknę: słuchajcie, zbawionyś, bo nadzieję przynoszę ci w darze. Aniołowie na skrzypkach zagrali, idą przodem z muzyką a pieniem. Wielce ci radzi, że Chrystus z opłatkiem między ludzkim zasiędzie stworzeniem. Przyszli w kraje bogate i plenne, snadź nad wami rozwarły się nieba. Wszystko macie, król.